Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym będziemy mierzyć buty na szeroką stopę ze sklepu Od Szewca. Jeżeli widziałyście ostatni filmik, w którym próbowałam znaleźć botki, w którym próbowałam znaleźć kozaki na szeroką stopę, no to wiecie, że nie wyszedł on zbyt dobrze. Wiecie, że to mierzenie praktycznie nie doszło do skutku, bo żadne z tych butów nie było na mnie dobrych. Jeżeli jeszcze nie widziałyście tego filmiku, no to link zostawię Wam tutaj. Wspomnę Wam, że jestem posiadaczką stopy szerokiej, stopy wysokiej w podbiciu i stopy również szerokiej w kostce i w łydce, więc zawsze, ale to zawsze miałam problem i mam nadal problem z doborem wygodnego obuwia. Czy to miałam rozmiar mniejszy, czy to miałam rozmiar większy, zawsze po prostu ta łydka, zawsze ta moja kosteczka nie należała do najszczuplejszych, więc również znalezienie takiego obuwia, w którym będę czuła się dobrze, które będzie dla mnie wygodne, no graniczyło, można powiedzieć, z cudem, więc praktycznie przez całe moje dorosłe życie nie byłam w stanie dobrać sobie kozaków, nie byłam w stanie dobrać sobie butów, które będą wygodne. Zazwyczaj były to takie kozaki, zazwyczaj były to takie buty trekkingowe bardziej, takie górskie, takie właśnie typu buciory po prostu, może tak zacznijmy. Dzisiejszy filmik powstał przy współpracy ze sklepem Od Szewca. Ja z nimi współpracuję od dłuższego czasu, ja u nich zamawiam, nie od dzisiaj. I historia z ich firmą zaczyna się w momencie, kiedy zamówiłam u nich swoje pierwsze kozaki na szerszą łydkę. Pierwsze kozaki, jakie mam na szerszą łydkę, pochodzą właśnie od nich ze sklepu i tak zaczęła się nasza przygoda właśnie. Dzisiaj pokażę Wam trzy nowości, trzy nowe botki, które pojawiły się u mnie. Pokażę Wam, jak wyglądają, pokażę Wam, jak wyglądają również na mojej stopie, jak się prezentują, więc będziecie mogły ocenić. Pokażę Wam również dwie moje ulubione pary botków, w których chodzę codziennie, dosłownie codziennie, na zmianę, raz w jednych, raz w drugich. Pokażę Wam, jak wyglądają po czasie, bo tak sobie sprawdziłam, odkąd mam perełkowe buty. Perełkowe buty mam od 2019 roku. A wcześniej jeszcze miałam jeszcze jedne buty, więc jakby trzeci sezon przed nami, a one nadal wyglądają jak nowe. Pokażę Wam, jak wyglądają po czasie, jak się w nich chodzi, jak o nie dbam, żeby jeszcze dłużej mi przysłużyły, więc to wszystko pokażę Wam na koniec. A teraz przejdźmy do takiego jakby haulu mierzymy. Będę Wam tutaj pokazywała, będziemy też mierzyć, będziemy sprawdzać, więc tak, zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeżeli lubicie filmiki butowe. Tutaj też pojawi się kod zniżkowy Wiem, że zostawili kod zniżkowy na hasło Madziof. 10% zniżki właśnie macie w sklepie od szewca, więc warto skorzystać. No już nie przedłużam i przechodzimy do omawiania butów i do mierzenia. Zacznijmy od tego, że wszystkie buty od nich mam w rozmiarze 39. Długość wkładki, długość mojej stopy, jakby długość wkładki, mam 25 cm. Tak, 25 cm, jeżeli się nie mylę, a u nich rozmiar 39 jest 25,3 cm, więc rozmiar idealnie pasuje. Zacznijmy od pierwszych butów, które mam tutaj do pokazania. Są to czarne botki. Będę pokazywała po jednym, będzie mi wygodniej po prostu. Czarne botki z takimi wycięciami. Tutaj Wam zbliżę. Zobaczcie, tutaj są takie wycięcia po bokach. Po dwóch stronach mamy zamek. Z jednej strony jest zamek i z drugiej strony jest zamek i żeby tego było mało, po obu stronach ten zamek działa, po obu stronach ten zamek się rozsuwa. Możecie zobaczyć, proszę bardzo, najszersza stopa tutaj wejdzie i łatwiej jest je ubrać. Kolejną sprawą jest to, że ten zamek jest pod kątem, nie jest na wprost i pod kątem łatwiej go ubrać. To też moja babcia przymierzała te buty, chciała sobie zobaczyć, bo moja babcia też jest wielką fanką tego sklepu i moja babcia też kupuje u nich buty i też ma szerszą stopę, schorowaną stopę, schorowane nogi, więc potwierdza, że te buty naprawdę są wygodne, więc mierzyła je, żeby sobie zobaczyć przed zamówieniem i fajnie, powiedziała, że bardzo fajnie, że ten zamek jest właśnie pod kątem, łatwo go ubrać. Zobaczcie, one są naprawdę szerokie tutaj, noski mają naprawdę szerokie, jest tutaj sporo miejsca, takie są wykończone tutaj takimi jakby pętelkami do zawieszenia. Tutaj mamy pętelkę, tutaj mamy pętelkę, a i tutaj z tyłu taką pętelkę jakby w kolorze właśnie czerwonym. Także to jest jedyny taki kolorystyczny detal. W środku są ocieplane filcem. One nie są jakoś bardzo ocieplane, ale uwierzcie mi, że ten filc wystarczy. On wystarczy, on naprawdę grzeje, on naprawdę jest ciepły. Wiem to z doświadczenia w poprzednich butach, jest dokładnie to samo ocieplenie i jest to wystarczające. Podeszwa taka zupełnie prosta i jeśli mam być szczera, jeśli chodzi o tą podeszwę, no to niestety, ale ona nie nadaje się na moment, kiedy jest naprawdę ślisko, na moment, kiedy na drodze jest szklanka. No nie ma tutaj bieżnika za bardzo. Jest oczywiście takie taki wzorek <laughs> tutaj pod spodem, ale on się bardzo szybko ściera, więc tak jak mówię, na takie dni, kiedy nie ma tego śniegu, na takie dni, kiedy tego śniegu jest mało, albo po prostu mieszkacie w mieście, tak jak po prostu ja jeżdżę samochodem i wysiadam i w mieście tego śniegu raczej na chodnikach nie ma, no to takie buty są wtedy idealne. No one są klasyczne, klasyczne sztyblety, tak się prezentują, super wygodne, do każdej stylizacji, do spodni, do, no mówię, no czarne botki tego typu warto mieć w swojej kolekcji. Nie wspomniałam, że to jest skóra. Tutaj mamy 100% skóry, te buty są skórzane i te buty będą Wam naprawdę długo służyły. Nie wspomniałam również o tym, że linki do tych wszystkich butów zostawię Wam na dole, również do tych butów, które Wam będę pokazywała później, do tych moich ulubieńców też zobaczycie na dole. Więc pierwsze butki tak się prezentują, takie klasyczne, bez dodatków, bez wydziwiaństw. Naprawdę, naprawdę fajne. Kolejne buty, które mam do pokazania, tym razem są w kolorze karmelu. Umierałam na ich punkcie, bo naprawdę mają bardzo ładny kolor. Zobaczcie, taki karmelowy, taki ala troszeczkę brązowiutki, wpadający w brąz. To też jest skóra, tylko nie wiem, ja się za bardzo nie znam na tych rodzajach skóry. Taka jest bardziej matowa, taka jest bardziej ala nubukowa. Możecie zobaczyć, taka mięciutka, milutka, naprawdę przyjemna w dotyku. I one również są tutaj wycięte z boku i zasuwane na zamek. Zobaczcie, również jest tutaj, są szerokie, jest tutaj naprawdę dużo miejsca. I tutaj mamy takie łańcuszki, takie jakby ozdoby, które są oplecione właśnie wokół kostki. I te buty najbardziej kojarzą mi się właśnie z kowbojkami, są takie kowbojskie właśnie, może dzięki, tak mi się kojarzą może przez te dekoracje i one również w środku są ocieplone tymże filcem. Zobaczcie, tak się prezentują. Jest filc w takim jaśniejszym kolorze, więc też są na zimę. No i spód, czyli podeszwa również jest taka właśnie raczej bez bieżnika, można powiedzieć. Fajnie to wygląda, jest coś innego, jest coś nowego, jest takiego glamour błyszczącego. No i ten kolor. Mówiło się kiedyś dawniej, że na zimę albo decydujesz się na kolor czarny, albo decydujesz się na kolor brązowy i wtedy wiecie, brązowe buty, no to brązowy płaszcz, albo kremowy płaszcz, albo właśnie, żeby brązowa torebka, albo decydujesz się na czarne, no to czarne buty. Według mnie warto mieć i jeden, i drugi kolor w swojej szafie. Oczywiście pomalutku, czarny kolor jest klasykiem, wiadomo, ale jeżeli macie ochotę na coś innego, no to wydaje mi się, że brąz będzie fajną, fajną odskocznią. Teraz moja mama też sobie fajne kupiła buty, też właśnie w brązie, a do tego piękna torebeczka, do tego fajny płaszczyk, rudy też, więc warto może prześwirować też z jakimś kolorem, warto też coś innego wprowadzić do tej stylizacji niż tylko smutną czerń. Oczywiście nie mówię, że czerń jest zła. Czerń w szafie zawsze się przyda, czerń w szafie jest to klasyka, ale coś innego, jakiś inny kolor. No zobaczcie tylko, jakie piękne, urocze karmelki. Zobaczycie też, jak się prezentują na mojej stopie. Również są super wygodne, również super się w nich czuję. I jeszcze jedne buty, botki. Ja jestem po prostu świrnięta na punkcie botków. I wspominałam w którymś vlogmasie, że o ile latem mogę chodzić w jednych, dwóch rodzajach butów i są to najczęściej albo klapki, albo jakieś adidaski, to jeśli chodzi o jesień, to ja jestem sprzedana. Ja jestem sprzedana, po prostu uwielbiam mieć wybór, uwielbiam ubierać różne te buty. Teraz jeszcze, kiedy mogę ubrać kozaki, więc mam kozaki, botki, taki kolor, taki kolor, zamszowe, skórzane, w różnych nawet wzorach, więc o wiele więcej mam botków zimowych, o wiele więcej mam butów na zimę niż butów takich właśnie letnich. I jak w lato nie zwracam za bardzo uwagi na to, w czym chodzę, wsuwam klapeczki i lecę w miasto, tak na zimę, no to moje serducho jest sprzedane. No i pokazuję Wam jeszcze jedne botki tutaj z nowości od szewca. To jest taki kolor nie do końca, powiedziałabym, określony, bo Wy widzicie go bardziej jako kolor szary, może być jako beżowy, taki bardzo ziemisty. Ja go tutaj widzę troszeczkę w zieleń wpadający jednak. No i tutaj mamy już taki krój kowbojski, możecie zobaczyć. Takie drobne wycięcia kółeczka tutaj na cholewce. Zapinanie z tej strony mamy na zamek. No i mamy coś takiego jak taką ozdóbkę tutaj z takim łańcuszkiem, z takimi tutaj jakby dżetami. Fajne jest to, że jeżeli Wam tutaj akurat nie spasuje ta ozdoba, ściągacie ją i one wtedy prezentują się tak. Myślę, że to jest fajna sprawa, jeżeli ktoś nie lubi takich ozdób, jeżeli właśnie buty kupuje starsza osoba, tak jak moja babcia, która również je mierzyła, no to wtedy ściąga sobie tą ozdobę i już. Ale jeżeli macie ochotę, myślę, że fajnie też wygląda z tą ozdobą. Coś tu się dzieje, coś tu się na tych butach wyprawia, że tak powiem. Też Wam tutaj pokażę, proszę, nosek jakiś szeroki, jak tutaj ładnie się to prezentuje. One są wykonane z zamszu, więc na nie również trzeba uważać. O nie również trzeba dosyć mocno dbać, żeby ich nie zalać. W środku pokazuję, są ocieplane, po raz kolejny z filcem. Naprawdę miękki, fajny, fajny materiał, taki no naturalny, no prawdziwy, no nie jest to podrabiane, nie jest to skarpeta, nie jest to coś rozciągliwego. Jak w przypadku niektórych właśnie kozaków jest to porządny obuw, można powiedzieć. Więc taki nieokreślony kolor ziemisty wydaje mi się, że też jest fajną opcją do wielu różnych stylizacji, do szarej stylizacji, do stylizacji khaki. Ostatnio właśnie ja chodzę dużo w stylizacji khaki, do jakichś takich jaśniejszych, wydaje mi się, że też wygląda fajnie. No podeszwa, bo jeszcze podeszwy nie pokazywałam, również ta sama. Więc to są wszystkie nowości, które chciałam Wam pokazać. I teraz przejdźmy do moich dwóch ulubieńców właśnie, w których śmigam ze sklepu od szewca. Zacznijmy od moich ulubieńców i przepraszam od razu, jeżeli zauważycie jakiś, z podeszwy na przykład nie umyłam, no bo ja w nich chodzę, codziennie w nich chodzę, więc jak zauważycie jakiś taki paproszek, to czy jakiś brudek, to błagam, <laughs> nie oceniajcie. Starałam się je obczyścić, więc zacznę od butów, w których chodzę non stop i są to buty z perełkami. Zobaczcie, one pojawiły się u mnie w roku 2019, dokładnie gdzieś październik, listopad. Sprawdziłam sobie to, one tutaj mają na języku perełki i są wiązane z przodu. Ja je sobie tutaj dowiązałam tak, żebym mogła je ubierać na wsuwa, że tak powiem. No i tutaj też są zapinane na zamek, jeżeli chcecie. Ja właściwie tutaj to zawiązanie zrobiłam raz. I tutaj zasuwam sobie na zamek albo po prostu na wsuwa, więc one tutaj mają też taki nosek odcinany i prezentują się właśnie tak. Tutaj też mamy do czynienia ze skórą, w środku ocieplanie, możecie też zobaczyć, troszeczkę zrobiły się kulki, filc się jakby sfilcował, ale nadal jest ciepły, nadal spełnia swoją funkcję. Chodziłam w nich w sezonie 2019-2020, 2020-2021 i teraz czeka je trzeci sezon 2021-2022. Są genialne, ciepłe, wygodne, po prostu uwielbiam. Co zrobiłam w zeszłym roku, to w zeszłym roku te buty i następne, które Wam będę pokazywała moich ulubieńców, oddałam do szewca, do lokalnego tutaj szewca, nie że odsyłałam do firmy, tylko po prostu zaniosłam tutaj do lokalnego szewca i on mi wymienił fleki pod spodem, sprawił, że po prostu Wyglądają jak nowe i poprosiłam go o wypastowanie, bo niestety nie mam ani jednej, ani grama żadnego impregnatu do czyszczenia butów. Nie wiem, dajcie mi znać, czy wy macie, czy wy korzystacie z czegoś takiego. Niestety nie mam nic do butów, nie mam nic do impregnacji, nie mam żadnych past, nie mam nawet tego kiwi do jeżdżenia po butach, więc stwierdziłam, że ja się tym zajmować nie będę. Oddałam je do szewca i po prostu no, wyglądają dalej jak nowe według mnie, pięknie się błyszczą, zaimpregnowane, no jest to skóra, więc tak jakby zbyt szybko wam się nie zepsują. No i jeszcze jedne ulubieńce, które tutaj za mną stoją, one pojawiły się jeszcze wcześniej. One pojawiły się chyba sezon wcześniej, więc będzie to ich czwarty sezon. No słuchajcie, będzie to ich czwarty sezon. I są to te buciki. Proszę bardzo. Tutaj ta cholewka powyżej jest taka właśnie jakby błyszcząca, wykonana z takiego materiału a la snake. Jest taka właśnie fajnie połyskująca, a reszta jest wykonana ze skóry i one też poszły na odnowienie. Tutaj wam mogę pokazać akurat spód, no bo czemu nie? Proszę bardzo, fleczek wymieniony, wypastowane, wypięknione, wszystko tutaj wiadomo, że są jakieś zagięcia, załamania, no ale tutaj wiadomo, że są jakieś zagięcia czy załamania, no ale zobaczcie, jak one się prezentują. Nówki sztuki. W środku też są ocieplane filcem. No tutaj możecie zobaczyć, filc trzyma się jak najbardziej na tak. I teraz jeszcze sobie przypomniałam, że miałam jeszcze jedne buty od szewca, znaczy jeszcze jedne buty takie zimowe. Zielone khaki na obcasie. I wspominałam wam o tym na vlogmasie, że gdzieś mi przepadły. Po prostu gdzieś mi przepadły, gdzieś są na strychu, gdzieś po prostu się zapodziały. No po prostu tęsknię <laughs> za nimi, bo one również były bardzo wygodne. Były na obcasiku, pięknie wyglądały, pięknie na pewno by wyglądały do całej stylizacji w khaki. No i nie mogę ich znaleźć, no gdzieś są, na pewno gdzieś są, na pewno gdzieś się tam po prostu walają po strychu. W sensie pięknie zapakowane, gdzieś zostały upchnięte przeze mnie w miejsce, żeby im się nic nie stało. Więc tych butów niestety na razie wam nie mogę pokazać, jak się odnajdą, jak zrobimy porządek w tych wszystkich rzeczach ze strychu, no to na pewno się znajdą. Także to są wszystkie buty, które właśnie mam od szewca, które chciałam wam pokazać i polecić wam serdecznie. I to nie tylko dlatego, że mamy współpracę, tylko dlatego, że ja w nich non-stop chodzę, ja non-stop je mam na stopach, zresztą możecie zobaczyć na wielu, wielu, wielu stylizacjach mam na sobie buty właśnie od nich, więc jeżeli tak jak ja macie szeroką stopę i tracicie już nadzieję na to, że znajdziecie jakieś wygodne buty na zimę, no to polecam Wam zamówić sobie u nich chociaż jedną parę i po prostu chodzić w nich sezon w sezon, sezon w sezon i zobaczycie, że naprawdę są tego warte. Gdyby nie były warte, to ja bym w nich nie chodziła i na pewno żadnego tutaj shitu bym Wam nie wciskała, więc możecie być tego pewni. Kolejne trzy pojawiły się w mojej kolekcji, więc ja jestem super podekscytowana, super podjarana, będę w nich chodzić, na pewno pojawią się jakieś nowe stylizacje. Oczywiście przypominam o tym, że linki do tych wszystkich butów zostawię Wam na dole. Również te moje ulubieńcy, ci moi ulubieńcy, to jest te botki z perełkami. Te widziałam, gdzie one są? Te błyszczące też widziałam, że mają jeszcze w sklepie, więc też Wam je serdecznie polecam i też linki zostawię Wam właśnie na dole. Więc dajcie mi znać, czy Wy macie takie swoje buty, czy zamawialiście coś u nich, czy również zmagacie się z tym problemem. Staram się tutaj przygotowywać właśnie dla Was takie filmiki, żebyście wiedziały, po co sięgnąć, co zamówić, co jest fajne, co nie jest fajne. Ja wiem, że w takich sklepach typu właśnie tanioszki, tanie buty, można od czasu do czasu znaleźć coś fajnego, można od czasu do czasu upolować coś fajnego, ale to trzeba polować, to trzeba przeglądać, to trzeba polować, to trzeba sprawdzać, to trzeba mierzyć. I tak jak ostatnio może się zdarzyć taki ząg, <laughs> że po prostu nie znajdziecie takich butów i wtedy po pierwsze jest nam bardzo przykro i mi było tak przykro, czułam się jak jakiś odmieniec, czułam się jak jakieś wynaturzenie, bo kurde nie mają butów na moją stopę. Moja stopa jest jakaś dziwna, więc strasznie źle się czułam. Po drugie, piękne buty, które chciałam mieć, na które się, można powiedzieć, napaliłam. No niestety wielkie, wielkie rozczarowanie. Myślę, że warto jednak posłuchać też czyjegoś polecenia, posłuchać czyjejś rekomendacji. Ja bardzo serdecznie Wam je polecam i daję sobie palca. Małego palca sobie daję za nie uciąć. Naprawdę genialne buty i już więcej nie będę na ich punkcie piała, bo aż to dziwnie będzie wyglądało. <laughs> Więc na dzisiaj to wszystko. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli lubicie filmiki z butami, również na moim kanale. Wszystkie polecenia, wszystkie wasze polecenia odnośnie poszukiwań właśnie butów na szeroką stopę mam zapisane. Wszystko w moim notatniczku czeka na nowy rok, na nowe mierzenia, na przygotowanie nowych filmików, także spokojnie, nie martwcie się. Pamiętajcie o łapce w górę i subskrypcji, pamiętajcie o kodzie rabatowym, który dla Was zostawili. Zapraszam na moje social media, zapraszam na kanał vlogowy, zapraszam na Instagrama. A na dzisiaj to było wszystko, ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!